Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak obiecałem, jak nie robię filmów, tak nie robię. A jak już zacznę robić, to robię hurtowo. Obiecałem Wam coś pokazać odnośnie regału i taki mam dzisiaj zamiar. Na razie na tapetę pójdzie pierwszy zbiornik z gupolami. No, musiałem troszeczkę przeczyścić ten zbiorniczek, ponieważ tutaj woda w zbiornikach na tym regale nie była wymieniana z 5 tygodni. Ten z gupolami, nie pamiętam jak to jest, Myrnophyllum chyba ta roślina. Dosyć fajnie i jako jedyna, można powiedzieć, w tym zbiorniku dość fajnie sobie rośnie. I oprócz tego jeszcze oczywiście mech. Dlatego postanowiłem zrobić porządek w tym zbiorniku, wyczyścić go tak troszeczkę bardziej dokładnie, troszeczkę odmulić. Wyczyściłem filtr, troszeczkę zmieniłem kolejność materiałów filtracyjnych, ponieważ wcześniej było tak, że była gruba gąbka, ta wata filtracyjna i oczywiście na samej górze był matrix, dlatego że no, troszeczkę mi nie pasiła ta kolejność, bo często, znaczy nie tyle często, co w pierwszej kolejności zapychała się zaraz za gąbką ta wata filtracyjna i zamulała cały filtr. Teraz na samym początku, czyli pierwsze medium filtracyjne i ten pierwszy przesiew to są gąbki dosyć takiej grubej ziarnistości. Później będzie wszystko przechodziło przez matrix, a na końcu wata filtracyjna, czyli woda powinna być kryształ i jak widzicie, niczego tej wodzie nie dolega. Wczoraj po czyszczeniu było to naprawdę ciemno w tym akwarium, było pełno pyłu, pełno dziadostwa. Ile mi się udało, to odciągłem wężykiem, coś tam z dna pozbierałem, tak samo z grubsza. I powyrywałem oczywiście stare, brzydkie rośliny. Zostawiłem tylko to Myrnophyllum. Jeżeli oczywiście nazwę pomyliłem jak zwykle, to przepraszam. I tak zbiornik będzie na razie sobie funkcjonował.
Do niego w momencie, gdy już zabiorę się za przygotowania takie już troszeczkę bardziej poważniejsze do dużego akwarium dla skalarów. Tutaj będą przerzucone jeszcze ślimaki i będą też przerzucone, nie tyle będą przerzucone, co będzie przerzucony mój bojownik. Dzisiaj zrobiłem taki mały rekonesans po sklepach. Mam aż dwa sklepy zoologiczne i szukałem jakichś ciekawych okazów, jeżeli chodzi o gupiki, ponieważ mimo wszystko, że to są bardzo proste i rozmnażające się jak nie powiem co ryby, to chciałem, aby one były mimo wszystko w moim tym nowym akwarium. I no, po prostu mi się podobają ich ubarwienie, na pewno złamałyby ten brąz i tą zieleń, taki ponury nastrój, który planuję zrobić w tym akwarium ze skalarami. No niestety były naprawdę resztki tych ryb i nic ciekawego kolorystycznie nie dorwałem. Tutaj mam jeszcze kilka egzemplarzy. Prawdopodobnie to jest mieszanka endlerów albo jakichś tam zwykłych gupoli, nie pamiętam. To, co mi zostało z dużego zbiornika, przełowiłem tutaj. Co jeszcze wiecie, że miałem tutaj jakieś inne gupole. Najgorsze w tym jest to, że nie widzę tu żadnego samca, więc podejrzewam, że w pewnym momencie to całe rozmnażanie się skończy. Mam jeszcze jednego samca w akwarium ze ślimakami, którego chciałem przełowić, ale po prostu graniczyło to z cudem. Nie dość, że jest mały, to jeszcze sprytny i po prostu wariuje. Ale już w momencie, gdy będę przerzucał tutaj ślimaki i będę likwidował po kolei zbiorniki, to przełowię go tutaj i będzie święty spokój. Dobrze, to chyba tyle, jeżeli chodzi odnośnie tego zbiornika. Przejdziemy jeszcze teraz do zbiornika z bojownikiem. Tak jak w tym, które teraz widzicie, zbiorniku zrobiłem porządki z roślinami, tak w tym drugim też. Można powiedzieć, że coś tutaj poszło nie tak, coś z tymi roślinami było nie tak i nie za bardzo chciały rosnąć. Tak jak mówię, to Myrnofilum i ten mech dosyć fajnie tutaj rośnie. W tym momencie jest dosyć mocne oświetlenie, ponieważ nie chciałem, aby Mrugało to wszystko w czasie kręcenia filmu. Na co dzień jest, można powiedzieć, 50% mocy tej, która aktualnie jest, więc no tak mi ktoś doradził z osób, które tam w jakimś komentarzu zostawiły swoje zdanie na ten temat i faktycznie może nie pomogło to w 100%, ale zahamowało rozwój glonów, przez co akwarium 5 tygodni wytrzymało i nic się z nim nie stało. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Czy będę podnosił to oświetlenie? Raczej nie. Zostawię też na takim poziomie jakieś 50-60%. Nie potrzebuję tu jakiegoś wystrzałowego wzrostu roślin. Po prostu chcę, żeby te zbiorniki wytrzymały w miarę w dobrym stanie do ich restartu. Jedynie z czego się cieszę, to, że tło, które dosyć często zarastało jakimiś gloniszczami, to przy tym zmniejszonym świetle wydaje mi się, że się wyczyściło wszystko. W akwarium, gdzie są ślimaki, ta sprawa gorzej wygląda i mimo tego, że jest ich dużo, to jest większe zaglonienie czy tła, czy samych anubiasów niż tutaj w tych dwóch zbiornikach. Za chwileczkę przejdziemy do akwarium z bojownikiem, to zobaczycie sami, jakie jest piękne tło. Prawdę mówiąc, nie czyściłem tego, wyczyściłem tylko boczne szyby i przednią i tylko z góry ten osad z kamienia, który się nagromadził. Teraz na tapetę idzie zbiornik z bojownikiem. Tam jakieś ze dwa ślimaki jeszcze pełzają. Zapomniałem dodać, że w tym akwarium, gdzie są głupole, też wrzuciłem swojego czasu ślimaki, ale okazało się, że dosyć fajnie się tam porozmnażały i pochowały w żwirze, czego wcześniej nie zauważyłem. Dopiero wczoraj, jak przerzucałem roślinami, to zauważyłem, że są tam helenki i tam niestety wykończyły ślimaki. Tutaj jakoś sobie te ślimaki dają radę. Czyli jest jeden bojownik i tam ze dwa ślimaki, powiedzmy, na pewno jest tu helmet. Może on tak wyczyścił fajnie to tło, nie wiem, nie chcę zgadywać. Tak jak mówię, na 5 tygodni troszeczkę zaniedbałem te zbiorniki, ale wystarczyło mi troszeczkę czasu wczoraj w niedzielę, aby doprowadzić je do porządku.
No i wyglądają dosyć fajnie. Z większych strat, jakie w tym akurat zbiorniku, ponieważ w tym zbiorniku z głupolami nie przejmowałem się tam jakimiś utratami, jeżeli chodzi o rośliny, ponieważ są to wszystkie rośliny, jakie mam w akwarium roślinnym, 112 litrów, więc jakiekolwiek straty oprócz tego Myrnofylum to bym nie miał. Spróbuję to Myrnofylum kiedyś posadzić u mnie w 112, jeżeli mi nie wypali z Rotalą Wietnam, może ona fajnie to zastąpi, zobaczymy. Boję się tylko, że będzie rosła jak chwast i będę musiał co chwilę to ciąć, ale jako zwarta taka kępa może fajnie wyglądać. Dobra, wracamy do zbiornika z bojownikiem. To tak samo filtr był wyczyszczony. No niestety powyrywałem wszystkie krzaki lobeli, jakie były w tym zbiorniku. Zostawiłem tylko i wyłącznie kryptokoryny. Wczoraj w momencie, gdy wrzucałem film odnośnie akwarium 112-litrowym, trafiłem na film Mozarta i <laughs> o tych rozmowach roślin i powiem Wam szczerze, że jeszcze bardziej to nie było, że tak, że pierw oglądałem jego film i chciałem jakimiś mądrościami zabłysnąć, tylko po prostu to, co mówiłem wcześniej, to tak jakby film Mozarta, który oglądałem później, był potwierdzeniem tego, czyli czasami coś mi się uda mądrego wydedukować. W każdym razie tutaj też była jakaś bakopa, jakieś inne roślinki. Niestety przy kryptokorynie nie dały rady. I tutaj bardzo dziwna rzecz z anubiasem w tym zbiorniku, ponieważ zaczęły się robić dosłownie jasno zielone, później w żółte plamki na nich, na liściach, a niektóre były dosyć konkretnie zarośnięte jakimś czarnym dziadostwem, które nawet twardą gąbką nie mogłem usunąć. Kiedyś Wam mówiłem, że próbowałem coś tam doczyścić taką maszynką, znaczy szczoteczką do zębów elektryczną z miernym skutkiem. I jak widzicie, Anubias na tym ucierpiał najbardziej, ponieważ poodcinałem wszystkie te liście. To też jest, że tak powiem, mam czas teraz, żeby on troszeczkę odrósł. Mam nadzieję, że odrośnie. Mam nadzieję, że powiedzmy do startu tego nowego zbiornika będę miał czym je zasadzić, a głównie tam chcę właśnie mieć anubiasy. Nie chcę żadnych tam strasznych eksperymentów robić z roślinami. Mimo tego chcę, żeby tam były rośliny, ale takie jak właśnie kryptokoryna, anubias, może jakiś echinodorus, zobaczymy. Nie chcę jakichś tam cudów odnośnie powiedzmy Jakichś trawników czy coś tam. Nie, nie, absolutnie. Mam plan jeszcze taki chytry, żeby lobelię, bo ona bardzo fajnie w formie emersyjnej rozrasta się. Może jak uda mi się takie korzenie skomponować, że będą wystawać ponad zbiornik, to wtedy gdzieś tam przy samej tafli wody będę chciał je posadzić. No plany mam dosyć poważne. Zobaczymy, jak będzie z realizacją. Na razie rozglądam się za kamieniami, jakie by mi pasowały, za korzeniami. Szukam tego na razie po sklepach tutaj u mnie. Później będę szukał jeszcze w internecie. Wszystko zacznie się w momencie, gdy skompletuję cały zestaw. Jeżeli chodzi o podłoże, to powiedzmy, że powinno mi wystarczyć to, co mam nagromadzone w tych czterech zbiornikach, bo z niego chcę skorzystać. Chcę je wymieszać, może i fajna się z tego zrobi kompozycja, może dokupię jeszcze jasnego jakiegoś żwirku kwarcowego, żeby wymieszać to, żeby rozjaśnić trochę, żeby takie to podłoże było takie, no ja wiem, naturalne, żeby to nie było stricte czarne, tak jak mam w roślinnym akwarium, tylko żeby to było takie jak można w rzece spotkać, o. Coś w tym stylu, do tego korzenie, do tego kamienie okrągłe, nie wiem jak to się nazywa, otoczaki czy jakoś tak. Zastanawiałem się, czy właśnie nie przejść się do mnie nad rzekę i nie pozbierać takich kamieni, ale obawiam się, że no, czy takie kamienie nadają się do zbiornika, czy nie są one aż tak przesiąknięte tymi dziadostwami, które w naszych dzisiejszych rzekach są, że po prostu może mi to zaszkodzić no, moim rybom w moim nowym akwarium. Myślałem też, żeby kupić karbo i to wszystko wymoczyć. Może to by coś dało. W sumie te też kamienie, z których jest tło, też mi się to podoba, ale nie wiem, czy znajdę takie, jakie bym... Nie wiem, może też zastanawiam się nad kompozycją taką, żeby znaleźć właśnie ten łupek drzewiasty, czy jak to tam się nazywa, tylko w takiej większej formie, ułożyć go tak jakby na kształt jakiegoś gruzowiska, nie wiem. Zastanawiam się cały czas, tym bardziej, że te kamienie nie są za drogie, jeżeli chodzi o ten łupek, więc no najtańsze, najbardziej ekonomiczne by to było. No i chyba to tyle, jeżeli chodzi odnośnie moich przyszłych planów, odnośnie tego, jak to będzie wszystko wyglądało. Jeżeli chodzi o akwarium ze ślimakami, to daruję sobie dzisiaj z tego względu, że nic tam się ciekawego nie wydarzyło. Akwarium z krabikiem zarosło strasznie, więc Myślę, że też nie ma za bardzo co pokazywać, bo nic nie zobaczycie. Dlatego dzięki Wam. Dajcie mi znać odnośnie tych kamieni rzecznych, czy mogę zaryzykować i wrzucić je do swojego akwarium, jakoś początkowo je preparując. Może też przejdę się nad rzekę i znajdę jakieś korzenie, bo to jest rzeka, powiedzmy, górska, która może czasami przy większych opadach coś przytargać. Może coś mi się fajnego rzuci w oko. A póki co dzięki. Wyrażajcie swoje opinie na temat moich planów. Porozmawiajcie ze mną w taki sposób, że no, po prostu napiszcie, co myślicie o tym. A na dzisiaj to tyle. Dzięki. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia. Cześć.